Każdy jako dzieciak marzył o posiadaniu magicznych mocy. Rodzice zawsze mówili wtedy, że to wszystko bajki, aż w końcu sami zaczynaliśmy w to wierzyć. Ja wiem, że to wszystko prawda. Magia naprawdę istnieje. A pod waszymi łóżkami czają się potwory, które jak już was dopadną, będziecie się modlić, żeby was zjadły. Duchy istnieją. Wilkołaki to nie legenda. A wampiry? Moja ukochana jest teraz jedną z nich i to była moja wina. Wszystko, właściwie wszystko, co stało się w ciągu ostatnich lat było. Siły nieba i piekła od wieków toczą bój o dominację i panowanie nad światem. W tej wojnie walczyło i zginęło wielu moich przyjaciół. Zginęli, żebyście wy mogli żyć i dalej marnować kolejne dni, tygodnie, miesiące, lata. Kim jestem? Nie znacie mnie, chociaż nieraz ratowałem wasze żałosne tyłki. Nazywam się Harry Dresden, a to jest moja historia. Ten krótki wstęp pokazuje jedynie wierzchołek góry lodowej tego, czym jest fabuła akt Dresdena. Wszystko, co tylko moglibyście sobie wymyślić, prawdopodobnie znajduje się w jednej z 17 dostępnych obecnie książek, a każda historia jest co najmniej tak samo dobra jak poprzednia. Jim Butcher stworzył nie tylko świat, ale wręcz cały wszechświat Harry'ego, wypełniony tajemnicą, mitologią i oczywiście magią. Formuła jest bardzo prosta. Dresden, pracując jako prywatny detektyw i konsultant policji, zajmujący się przypadkami niewytłumaczalnymi, trafia zawsze w środek największego chaosu i samo serce walki dobra ze złem. Wraz z kolejnymi książkami sprawy, którymi zajmuje się główny bohater, zaczynają się łączyć w jedną linię fabularną, a historia nabiera prawdziwego rozpędu. Pomimo że tematyka jest mocno nadprzyrodzona, to jednak autor w żadnym momencie nie przegiął z wyobraźnią, wszystko jest mocno wyważone, strawne i zadziwiająco prawdopodobne. Pomimo zatrzęsienia bohaterów głównych oraz pobocznych, z których większość jest istotna dla fabuły, najważniejsze są dwie osoby. Protagonista Harry Dresden i policjantka Karin Murphy. Zatem po kolei. Harry to utalentowany mag z niezwykłym talentem do taumaturgii, alchemii i nekromancji, który pracuje jako prywatny detektyw w Chicago. Jest to jednocześnie narrator opowieści. Druga ważna postać to Karin, szefowa specjalnej jednostki śledczej chicagowskiej policji i przyjaciółka protagonisty. To ich przygody oraz ogólna relacja będą osią fabuły większości książek. I pomimo okazyjnych zmian w składzie bohaterów pierwszoplanowych, zawsze koniec końców autor powraca do opisanej wyżej pary. Bardzo mocno zawęziłem listę osób dramatu i zrobiłem to specjalnie, ponieważ obecność większości z nich jest efektem wydarzeń fabularnych, a jak dobrze wiecie, nie chcę nikomu psuć zabawy. Żeby nie zostawić was w totalnej ciemności, powiem jedynie o jednej z moich ulubionych postaci głównych, oczywiście poza już wymienionymi, a konkretnie o Molly Carpenter. Dziewczyna pojawia się w historii stosunkowo wcześnie, jest córką Michaela, który z kolei jest przyjacielem Dresdena, jak również rycerzem władającym świętym mieczem o imieniu Amoratius, który z kolei...
Jak widzicie, zaczynam wpadać w spiralę powiązań i koligacji. Jest naprawdę trudno nie napisać czegoś, co nie będzie spoilerem. Tak czy inaczej, Molly zaczyna jako postać nieznacząca, a kończy, no cóż, jako jedna z najważniejszych. Akcja większości książek osadzona jest w Chicago i jego okolicach. Zapewne osoba znająca miasto byłaby w stanie powiązać niektóre wydarzenia z konkretnymi miejscami, chociaż jak dla mnie, to autor nie skupia się raczej na lokacjach, a bardziej na tym, co się w nich wydarzyło. Tak czy inaczej, po kilku książkach przestałem w ogóle zwracać uwagę na to gdzie, a skupiłem się w pełni na tym co. Jak już mówiłem, im dalej, tym akcja robi się coraz gęstsza i człowiek zaczyna bardziej zwracać uwagę na dramaty bohaterów, ich smutki, radości i całą resztę genialnej historii. O magii już wspominałem i nie ma w tym temacie nic niezwykłego. Mamy czarną i białą magię, zaklęcia, magiczne przedmioty, inkantacje i grimuary, czyli generalnie wszystko, co znamy i kochamy. Autor nie sili się na pomysłowość i korzysta raczej z klasycznych oraz utartych rozwiązań. W myśl zasady, że nie ma potrzeby na nowo wymyślać koła, Butcher doskonale zaadaptował wszystkie klasyki, tworząc z nich bardzo złożony system. Organem kontrolującym świat magów jest Biała Rada, czyli kolegium najsilniejszych czarodziejów na ziemi. Na jej czele stoi Merlin i nie, nie jest to ten z legend arturiańskich, chociaż to podobno od niego się zaczęło. Merlin jest tutaj tytułem nadawanym najlepszemu z najlepszych. Głównym zadaniem Rady jest stanie na straży 7 praw magii, czyli nie będziesz zabijał, nie będziesz zmieniał innych, nie będziesz kontrolował niczyjego umysłu, nie będziesz wiązał magicznie istot bez ich zgody, nie będziesz zakłócał cyklu życia, nie będziesz zakłócał czasu oraz ostatnie, nie będziesz otwierał bram do zewnętrznych wymiarów, np. piekła. Rada egzekwuje swoje prawo za pomocą strażników, którzy są tak naprawdę egzekutorami. Jeżeli ktoś złamie którykolwiek z punktów, jest sądzony i najczęściej zabijany. Konflikt z Radą jest jedną z głównych osi fabularnych, ponieważ Harry jako dziecko zabija swojego ówczesnego mentora i nauczyciela właśnie za pomocą zabronionej czarnej magii. Jak się zapewne domyślacie, takie działanie jest od ręki karane śmiercią, ale w związku z pewnymi czynnikami łagodzącymi, o których dowiecie się czytając pierwszą książkę, jego życie zostaje oszczędzone, ale w zamian zostaje objęty dozorem. Innymi słowy, to taki wyrok w zawieszeniu do końca życia, które pragnę wspomnieć jest dużo dłuższe niż przeciętnego człowieka. Ciekawostka. W świecie Butchera osoby poniżej 100. roku życia są uznawane za młokosów. Jeżeli spodziewacie się teraz informacji, że książki są po angielsku, to mam dla was ogromną niespodziankę, ponieważ 16 z 17 tomów serii jest w tym momencie przetłumaczone na polski, a część, dokładnie 5 tytułów, ma nawet swoje audiobooki. Ja z jakiegoś powodu czytałem i słuchałem wszystkiego po angielsku, ale spokojnie, jestem po prostu dziwny. Jeżeli główna seria to dla was za mało, to są jeszcze opowiadania, kilka tomów komiksu, który jest częściowo wizualizacją książek, a częściowo oryginalną opowieścią, fabularna gra RPG i serial telewizyjny.
Niestety ten ostatni jest, powiedzmy, nie za bardzo udany i o ile jakoś przejdzie jako twór sam w sobie, to jednak jeżeli zna się twórczość Butchera, człowiek ma ochotę wrzeszczeć i kopać wszystko dookoła siebie na oślep. Nie rozumiem decyzji produkcyjnej, która skłoniła twórców do takiego scenariusza z takimi postaciami i wydarzeniami. Przecież mieli bardzo dobrą książkę jako podstawę. Wystarczyło jeden do jednego skopiować to, podzielić na odcinki, sceny, ujęcia i wszystko byłoby cacy. Jednak ktoś zdecydował, że wrzuci tam swoją inicjatywę i wyszło jak wyszło. Wielka szkoda. Moja ocena? 5 gwiazdek na 5 możliwych. Cały cykl jest przekozacki, a Jim Butcher to po prostu geniusz. Książki zawierają absolutnie wszystko, czego może po nich oczekiwać taki fan fantastyki miejskiej i nerd jak ja. Po prostu musicie dać szansę chociaż jednej, a gwarantuję, że wpadniecie w to tak samo jak ja i nie będziecie mogli oderwać się od czytania. Od biedy możecie też zobaczyć sobie serial, ale jak już mówiłem, jest kiepski i fabularnie nie trzyma się kupy. Ba, nie trzyma się nawet swojego materiału źródłowego, ale nadal to przygody Harry'ego, Blackstone'a, Copperfielda, Dresdena. Wystarczy tylko mieć odpowiednio przymrużone oczy i nadal można się całkiem nieźle bawić, bo nie oszukujmy się, coś trzeba robić pomiędzy kolejnymi tomami serii, a same komiksy to jednak trochę za mało.